Jakie moje gesty są dla ciebie wyrazem mojej miłości?
Jak robisz mi tak, bierzesz mi tak ręką, tak, tak tu.
Było ich po prostu może za mało dla mnie.
Tak?
Ale, ale jakoś sobie z tym radzę, bo jestem w sobie strasznie zakochany.
На какую тему нам трудно разговаривать? На какую тему?
На отношения наши.
Okej.
Ja teraz będę brała kartki. Czy dopuszczasz myśl o rozstaniu?